Dzień dobry, tutaj Stonka. Dzisiaj będę do Was mówić o zazdrości, o bardzo ciężkim temacie, bardzo rozległym temacie, więc to na pewno nie będzie jeden odcinek. Myślę, że to dzisiaj będzie część pierwsza. Dzisiaj będę mówić o tym, jak to jest, jak zazdrość pokazuje się w nas, pojawia się w nas, bo o tym, jak i co zrobić, kiedy u partnera się pojawia zazdrość, to jest zupełnie inny temat. A dzisiaj skupiamy się na sobie. I powiem Wam, że to jest temat mi bardzo bliski, z którym ja pracuję już jakiś czas, obserwuję jakiś czas i zawsze widzę, że pojawiają się duże problemy z tym związane i dużo opinii takich jest błędnych na temat zazdrości. U mnie zazdrość pojawiła się w tej najnowszej relacji. Pojawiła się z tym obecnym moim partnerem w takim bardzo dużym nasileniu, bo kiedyś nie byłam zbyt zazdrosną osobą. Było to zawsze takie do opanowania, jakieś do przetłumaczenia sobie, jakieś takie ukłucia drobne czy coś takiego. Natomiast w tej nowej relacji to zauważyłam, że przybrało na sile i bardzo, bardzo duży strach się we mnie pojawił. No bo zazdrość pochodzi ze strachu. Jeżeli się boimy, że ktoś nam coś zabierze, boimy się, że coś się skończy, to wszystko jest lękowe. No i pojawił się u mnie ten strach i ja zaczęłam się zastanawiać, dlaczego on się nagle pojawił. No po pierwsze dlatego, że była to relacja bardzo świadoma. Ja już byłam przepracowana, wiedziałam, w co chcę wejść, wiedziałam, w co nie chcę wejść. Znalazłam wymarzonego partnera, który okazał się rewelacyjnym partnerem. No i poznałam taką miłość zupełnie nową, dojrzałą. No i się przestraszyłam, że mogę to stracić. To po pierwsze, ta relacja była po prostu taka wyjątkowa dla mnie i zaczęło mi na niej zależeć. Po drugie, ja się przepracowywałam, więc moje jakieś pancerze, moje blokady, moja taka obrona, która gdzieś przez całe życie u mnie była, no zaczęła opadać, bo ja pracuję nad sobą, więc już nie potrzebuję tyle mechanizmów obronnych. Ale co za tym idzie, jak się pozbywamy mechanizmów obronnych, to trochę klucho miękniemy, no nie? Więc ja się zrobiłam bardziej podatna na strach tego typu, a dodatkowo byłam po relacji takiej toksycznej, w której moje poczucie własnej wartości po prostu spadło na samo dno i ja dopiero byłam na etapie budowania tego. Ale to nie jest łatwy proces i nie byłam jeszcze na tyle zbudowana, żeby zupełnie jakby nie wejść w strach taki o to, że mój związek gdzieś jest zagrożony. I nieważne, czy to były realne strachy, czy nie, zazwyczaj nie są zazdrościowe, ale się pojawiły. Więc Uznałam, że pierwsze co nad czym trzeba popracować, to jest właśnie to poczucie własnej wartości, bo zazdrość z tego się bierze. Z tego, że nam się wydaje, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, że mamy jakiś zestaw cech, przez który nas ten partner wybrał, ale ktoś tam ma tyle samo i jeszcze więcej. I on jak za chwilę zobaczy po prostu, jak my mało mamy, no to dlaczego miałby nas nie zmienić, nie? I nieważne, ile razy nam partner powtórzy, że jesteśmy najpiękniejsi, najfajniejsi, jego wymarzonymi w ogóle połówkami i tak dalej, i tak dalej, dopóki my sami tego nie zrozumiemy, dopóki sami tego nie poczujemy, nie przepracujemy, to on może się zagadać i to nic nie da. To daje na chwilę taki komfort, gdzieś pracujemy z tym, ale potem partner czy partnerka wyjeżdżają, pojawia się ktoś płci przeciwnej i my zapominamy, po prostu czarna dziura, nie pamiętamy tego, co nam mówili, albo już mamy 5 wytłumaczeń, że nam mówili to wtedy, a dzisiaj jest dzisiaj, dzisiaj już poznał Kaśkę, czy ona poznała jakiegoś Andrzeja. No i to już nie ma racji bytu, co nam mówili, bo tutaj już ktoś kręci nam wokół naszego partnera bąki naokoło i zaraz już to nie będzie nasz partner. I bardzo ciężko jest w ogóle zbudować te poczucie własnej wartości, kiedy już jesteśmy w strachu. No bo my tu się boimy, ktoś tam się pojawił, a my mamy budować i czuć się lepiej. No to jest ciężkie. Tylko od czego zacząć? Trzeba zacząć od tego, żeby realnie spojrzeć na to, jakie mamy te poczucie własnej wartości. Bo ja ogólnie, jako osoba, prowadzę biznesy, wyglądam dobrze i takie moje poczucie własnej wartości na tym poziomie jest okej, więc mi się wydawało, że ja nie mam w czym grzebać. No przecież ja się sobie podobam. Ja nie mam sobie nic do zarzucenia. Ja nie byłam wtedy na etapie takim dokopywania sobie, no bo można być też na takim etapie, gdzie po prostu się kopiemy w twarz cały <laughs> czas i cokolwiek nie zrobimy, to uważamy się za najgorszą osobę. Ja nie byłam na takim etapie. Ja znałam jakąś swoją wartość, natomiast w relacji nie miałam tej wartości, bo w poprzedniej jakby relacji ta moje poczucie własnej wartości relacyjne, bo to można rozdzielić, po prostu upadło. I ja nie wierzyłam, że ja mogę być dobrą partnerką. Ja mogłam być super bizneswoman, ja mogłam być super matką, ja mogłam być ogólnie super. Tam też trochę kulała, ale okej, tam było lepiej. Natomiast gdzieś te poczucie własnej wartości dotyczące relacji było bardzo obniżone.
Ja nie wierzyłam w to, ciężko mi było uwierzyć w to, że ktoś chce ze mną być, bo wydawało mi się, że ja jestem ciężka do tworzenia związku, że z kimś pewnie byłoby łatwiej, że ktoś byłby bardziej interesujący, że tyle problemów ze mną jest, bo ja jestem po tym toksycznym związku i zamiast sobie wziąć kogoś łatwego i z którym super by było, no to ktoś musi się męczyć ze mną, musi ze mną przepracowywać, patrzeć, jak ja pracuję, łamię się i robię to wszystko. I to był mój problem. Tam moje poczucie własnej wartości kulało. Dochodziło do tego oczywiście jakieś takie tu problem ze zdrowiem, który wpłynął na to, że przytyłam i już od razu czułam większe zagrożenie. Także na początku trzeba realnie spojrzeć na to, gdzie my jesteśmy. Nie przykrywać tego tak, nie no ja się lubię, ja się sobie podobam. To musi być szczere. To musi być szczere spojrzenie na to, co o sobie myślimy w kontekście tej relacji. I jak bardzo nam się wydaje, że tam może być ktoś lepszy. I jak bardzo to, że myślimy, że może być ktoś lepszy, wpływa na to, że my przekonujemy siebie, że ten partner też to zauważy. Bo jest różnica pomiędzy takim realnym spojrzeniem, że ktoś jest w czymś lepszy, ktoś może być zabawniejszy od nas, ktoś może lepiej wyglądać. Ale nasz zestaw cech, nasz charakter, nasz wygląd to jest wszystko to, co sprawiło, że nasz partner jest z nami. Więc określmy, na czym stoimy, co myślimy o sobie w tej relacji, ale też jak pojawia się zazdrość, pomyślmy, dlaczego akurat o tę osobę. Co jest z tą osobą? Co myślimy, że ona ma lepsze? I dlaczego my myślimy, że mamy to takie słabe? Co sprawiło, że my myślimy, że jesteśmy gorsi od tej osoby, która nas zapala, o którą się martwimy, która powoduje, że jakiś strach się w nas pojawia. I to jest bardzo ważne, żeby sobie na to odpowiedzieć, bo to są te miejsca, nad którymi chcemy pracować. Bo jeżeli non-stop uważamy, że kobiety w otoczeniu naszego mężczyzny są piękniejsze, to to często nie jest kwestia tych kobiet, tylko naszego samopoczucia, bo my przytyłyśmy, bo mamy ostatnio mniej czasu, żeby o siebie zadbać, bo nie chodzimy na siłownię. Na przykład mężczyźni bardzo często tak mają, że nie mają czasu pójść na siłkę, widzą, że ich brzuszek rośnie i to nie chodzi o to, że ten facet jest super przystojny, to chodzi o to, jak my się czujemy. I on bardzo często nie będzie nagle mniej przystojny, ona nie będzie mniej ładna, tylko jak my po prostu damy sobie zadbanie o siebie i przestaniemy na przykład ciągle chodzić w dresach, tylko wystroimy się od czasu do czasu i poczujemy się ładniej, bo to dla siebie mamy to zrobić, to my nagle stracimy tą zazdrość względem tej osoby, a przynajmniej będzie mniejsza. I możemy wtedy sobie odpowiedzieć na pytanie, możemy sobie właśnie zauważyć, aha, czyli nie chodziło o nią, chodziło o mnie. Ja uważałam się za brzydszą, ja uważałam się za brzydszego, bo ostatnio nie dbam o siebie, bo nie czuję się atrakcyjnie. I tak jest ze wszystkim. Niektórych rzeczy oczywiście nie przeskoczymy, bo może być tak, że ta nowa osoba, która się pojawiła gdzieś tam w waszym życiu, jest inteligentniejsza. No i możemy przeczytać milion książek, możemy trochę poprawić jakby swoją <laughs> elokwencję, ale jeżeli jest to naprawdę bardzo inteligentna osoba, to jedyne co, to możemy sobie poradzić z tym, że okej, ktoś jest od nas lepszy w tym, ale my mamy tyle cech i to w ogóle nie jest ważne, żeby się do niej porównywać, bo to jest następna kwestia, że porównywanie się nie ma sensu. My się możemy porównywać ze sobą. Wczoraj nosiłam dresy, dzisiaj dbam o siebie, wyglądam lepiej. Na takiej zasadzie. Ale porównywanie się i martwienie się o kogokolwiek nie ma sensu i my musimy to przepracować. My musimy zadbać o to, żeby ten strach przestał się u nas pojawiać. A on właśnie z poczucia własnej wartości najczęściej się bierze. Więc to jest zazdrość część pierwsza. Zobaczmy, jak nasze poczucie własnej wartości wygląda i gdzie ono kuleje. I zacznijmy sobie udowadniać, że bardzo dużo w nas jest dobrego i te rzeczy, te osoby, o które jesteśmy zazdrośni, nie mają, tak jak nam się wydaje, nie wiadomo czego. Są normalnymi osobami. Tylko my musimy sobie dać jakieś takie poczucie, że też mamy dużo. Dzięki Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Do usłyszenia. Miłego dnia.